W tym filmie zbuduję wielką makietę przedstawiającą bitwę z czasów drugiej wojny światowej. Postaram się odzwierciedlić skalę konfliktu, jak i uwzględnię ikoniczne pojazdy wraz z figurkami odzwierciedlającymi żołnierzy z danego okresu. Zaczynajmy! Jednak przed zaczęciem pracy jako profesjonalista przygotowałem sobie taki oto plan.
Bruh.
A do zbudowania makiety użyję takich oto dwóch płytek. Po przygotowaniu płytek do budowy postanowiłem przyczepić na nie klocki z możliwością wpięcia pinów, dzięki którym po zbudowaniu makiety będę mógł je spokojnie rozdzielać i łączyć ze sobą. Następnie zbudowałem obramowanie makiety do poziomu, od którego zacznę budowę, i tym poziomem będzie poziom rzeki. Postanowiłem wyłożyć płytki, na które potem ułożyłem płytki w odpowiednich kolorach, bo dały odcień podłoża rzeki. Całą resztę potem wyłożyłem kafelkami w kolorze transparentnej czerni, by lepiej oddawał ten kolor mętnej wody. W dalszej części postanowiłem zbudować brzegi rzeki, żeby móc już przejść dalej. Zgodnie z dalszą częścią planu postanowiłem zbudować most. Do zbudowania mostu użyłem dwóch łuków, które połączyłem ze sobą podłużnymi brikami, po czym dodałem resztę elementów, by dokończyć jego podstawę. Następnie, by zbudować górną część mostu, szybko połączyłem ze sobą kilka płytek, które potem wytajlowałem kafelkami i płytkami na zmianę, by lepiej została oddana struktura mostu. Po czym zbudowałem murki będące jego barierami i całość umieściłem na podstawie makiety. Teraz pora uwzględnić wzniesienie odchodzące od rzeki. Po rozpatrzeniu kilku wersji możliwości zbudowania wzniesienia postanowiłem użyć wersji z hinge brickiem. By zbudować to wzniesienie, użyłem kilku płytek, które przyczepiłem na ruchomą część hinge bricka w połączeniu z slope'em i tilami, dzięki czemu została dana jakby intensywność właśnie wzniesienia, po czym przygotowane segmenty przyczepiłem na makietę. Jak możecie zobaczyć, efekt finalny nie wygląda najgorzej. W tej chwili mogę przejść do reszty terenu. Postanowiłem zacząć od dokończenia drogi, która będzie wiodła przez most. Aby podnieść teren, musiałem zbudować dodatkowe podpory z klocków, po czym przyczepiłem na nie dodatkowe płytki, na których będę mógł zbudować dalej drogę, i zbudowałem drogę z połączenia dodatkowych tajli, jak i normalnych płytek Lego, żeby nadała, została nadana jej ciekawa struktura odzwierciedlająca także drogę, po której poruszają się pojazdy. Na końcach mostu doczepiłem także dodatkowo odwrócone łuki, które dodawały mu o wiele ciekawszego kształtu. W dalszej kolejności na makiecie zrobiłem to samo co w przypadku drogi, czyli budowałem kolejne podpory, na których potem umieściłem płytki i w tym momencie mogłem się zabrać za resztę terenu.
Jak możecie zobaczyć na planie, w tym miejscu ma stanąć dom. W tym celu złożyłem jego prowizoryczny kształt, który umieściłem na makiecie, aby wiedzieć, w jakich miejscu umieścić odpowiednie elementy, aby dom mógł stać pod odpowiednim także kątem. Po czym w dalszej części miałem możliwość dokończenia całej reszty terenu na makiecie. Tak prezentuje się całość po zbudowaniu terenu. Czas na drugą część makiety. Gotowy fragment podmieniłem z drugą częścią makiety i zabrałem się do budowania. Zaczynając od drogi, zbudowałem ją w ten sam sposób co na poprzedniej makiecie. Zaczepiłem dwa kratery i dokończyłem ich budowę na makiecie. Tak jak pokazuje plan, zaznaczyłem linię okopów na makiecie, po czym dobudowałem ich jeszcze podłoże w podobnym stylu do tego, co jest na drodze. Jak pewnie kojarzycie okopy, w każdym znajdują się podpory do ziemi, która jest po obydwu stronach. Tak, żeby zbudować te podpory, użyłem jednej podłużnej płytki jeden na cztery w kolorze brązowym, połączyłem ją z brikami jeden na dwa z teksturą drewna i tak przygotowane segmenty ustawiłem bokiem na makiecie, dodając w ten sposób ciekawy efekt okopu. By dokończyć makietę, doczepiłem resztę podpór, dokończyłem też obramowanie i wyłożyłem wszystko płytkami. Na tak przygotowanej podstawie dokończyłem także resztę terenu. Czas dorobić drzewa. Łącząc ze sobą na przemian w małych odstępach i pod różnymi kątami briki jeden na jeden z stadami po wszystkich stronach i używając podłużnych brązowych płytek podobnych do tych, co były użyte w okopie, byłem w stanie zbudować takie oto potężne świerkowe drzewo.
Jednak to drzewo polecam tylko do użycia w makietach, bo cóż, no jak widać nie jest zbytnio trwałe, do zabawy się raczej nie nadaje.
Potrzebuję jednak także małych drzew. Aby je zrobić, postanowiłem użyć ciekawej techniki połączenia małej brązowej łodygi na kwiaty z brązowym kwiatkiem ze stadem i doczepiłem wtedy do nich liście. Powtarzając ten segment i łącząc je kilka razy, otrzymałem takie oto małe drzewko.
Ustawienie drzew zaczę- zacząłem oczywiście od największych i od samego końca. Po ustawieniu wszystkich dużych świerków postanowiłem doczepić także mniejszego świerka zbudowanego w podobnej technice, tylko zamiast e, już przyczepionych do niego listków zbudowałem odpowiednie podpory, na które nałożyłem splecione ze sobą liście. I na sam koniec dodałem jeszcze najmniejsze drzewko. Połączyłem ze sobą makiety, czym na pierwszej części ustawiłem także brakujący domek i postawiłem na niego dodatkowo dach. Doczepiłem również resztę do innych prostych drzewek w kolorze jesiennym. Przed domkiem postawiłem także mały płotek. Przy zakończeniu jednego z łuków mostu dodałem jeszcze wodną roślinność i umieściłem nad rzeką mały drewniany most.
Pora teraz na dodanie reszty roślinności.
Aby makiety nie wyglądały na zbyt puste, z elementów łodyg kwiatów postanowiłem zbudować małe skupiska gęstej trawy, jak i również krzaczków i całej innej masy roślinności. Uff, to było naprawdę męczące. Cała ta konstrukcja zajęła mi ponad cztery dni budowy i w sumie łącznie około trzydziestu godzin. Jednak to jeszcze nie koniec. By uzupełnić braki pojazdów, postanowiłem zbudować ikoniczny czołg T trzydzieści cztery. A dla frakcji niemieckiej dobudowałem jeden z ich najbardziej powszechnych czołgów z całego okresu wojny, czyli Sztuga.
Starałem się, by obydwa modele były mniej więcej w skali figurek i myślę, że wyszło ostatecznie całkiem nieźle. Pora na figurki.
Niestety LEGO nie produkuje figurek nawiązujących do okresu drugiej wojny światowej, ani uzbrojenia z tamtych czasów, więc w tym celu musiałem zamówić samemu swoje customowe figurki. Ale patrząc na te detale, myślę, że naprawdę było warto. Najpierw się zająłem żołnierzami niemieckimi. Wszyscy posiadają jesienny kamuflaż i wyglądają naprawdę niesamowicie. Wziąłem również kilku żołnierzy radzieckich z nadrukowanymi mundurami oraz kilku żołnierzy w customowych płaszczach. Pora teraz umieścić gotowe figurki na makiecie i skończyć jej budowę.
Spójrzcie na skalę tej makiety. Modelu. Nawet nie powiem wam, ile mi to zabrało siły, siły mentalnej, żeby to podnieść. Tak samo, że wszystkie drzewa praktycznie mi runęły, jak to tutaj jedno przed chwilą. Ale jest ogromne. Lepiej, żebym to postawił, zdecydowanie.
Więc jaka jest historia na tej makiecie? Już mamy tutaj Rosjan, którzy dokonują ofensywy na pozycje niemieckie i zbudowali sobie specjalnie tutaj pomost, żeby tylko nie, nie przemieszczać się tylko za tym czołgiem, ale móc szybciej się przejść na drugą stronę rzeki. I zajęli tutaj pozycję za tą oto chatką, ruszając dalej do ataku, jak tutaj widzimy, ale zaskoczyły ich pozycje niemieckie, ponieważ wcześniej został dokonany ostrzał artyleryjski, po którym pozostały tutaj kratery i który miał przegonić z tych pozycji wroga. Co się jednak nie stało, ponieważ Niemcy się tutaj ufortyfikowali, nawet mają czołg, stanowisko karabinu maszynowe, przez to widać zaskoczenie na części żołnierzy tutaj rosyjskich. I jak widać, Niemcy tutaj nie, nie zamierzają im pozwolić przejść dalej, utrzymują swoje pozycje. Jeden nawet próbuje tutaj rzucić granat, wszystko, żeby im przeszkodzić. Tak samo czołg tutaj mierzy do czołgu rosyjskiego. Nie wiadomo, który strzeli pierwszy, który zniszczy którego. Od strony rosyjskiej jedzie czołg T trzydzieści cztery, za nim podążają też żołnierze z piechoty. Taka jest historia tutaj na tej makiecie. Mam nadzieję, że się wam podoba. Ja muszę powiedzieć, że osobiście jestem bardzo zadowolony, jak z tego wyszła. Lepiej niż sobie to nawet wyobrażałem. Jeżeli oglądając ten film dotrwałeś do samego końca, to bardzo Ci dziękuję. Jest to moja pierwsza praca, pierwszy film, który nagrywam i właściwie wstawiam na YouTube'a, jeszcze udostępniając sam wygląd samego siebie, swoją twarz. Ech, naprawdę dziękuję Ci. Chciałem tylko wspomnieć jeszcze, że e, cały ten film i kanał e, jest zainspirowany twórczością zarówno angielskiego kanału T D Bricks, więc jeżeli lubicie angielski content i nie macie problemu z językiem angielskim, to zachęcam do sprawdzenia, bo jest chłopak, który to tworzy, jest naprawdę świetny w montażu. No i twórczością Poskładanego na polskim YouTubie, który mnie najbardziej chyba zainspirował do nagrywania e, tego kontentu, ponieważ widząc jego sukces e, i widzę, że jest po prostu zainteresowanie
i modelarstwem, i Lego, i rozwojem wyobraźni. I mam nadzieję, że sam będę w stanie to szerzyć, będąc przy okazji oryginalnym. Więc y, sprawdźcie sobie zarówno te dwa kanały, jeżeli nikt z Was jeszcze o tym nie słyszał, choć wątpię, bo myślę, że to mniej więcej ci sami ludzie oglądają. Mogę Was tylko poprosić, żebyście zostawili lajka, subskrypcję. Będzie mi niezmiernie miło. Będziecie mogli się przyczynić też do rozwoju mojego kanału w tym samym momencie. A za polubienie i subskrypcję odpłacę się Wam, mam nadzieję, wyjątkowym contentem i coraz lepszym, coraz lepszą jakością moich filmów. Także dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.